Kuszą aromatem podczas smażenia, do tego są bardzo smaczne i pożywne. Cześć, dziś aż trzy pyszne pomysły na kotlety, które znakomicie sprawdzą się na szybki obiad lub kolację. Zaczniemy od jajecznych. Ugotowane jajka łączę z pozostałymi składnikami i lepię kotlety, smażę z każdej strony na złoty kolor i możemy podać z dowolną surówką lub sosem i mamy pyszne kotlety bez mięsa. Druga propozycja to kotlety wątróbkowe. Wątróbkę kroję w drobniutką kostkę, dodaję pozostałe składniki, mieszam i nakładam porcję masy na rozgrzaną patelnię i również smażę z obu stron na złoty kolor. Bardzo smaczne i bardzo pożywne. Możemy podać z sosem koperkowym, czosnkowym lub z surówką. I kolejna propozycja to kotlety mielone z cukinią, również bardzo smaczne i pożywne. Zaczynamy od przygotowania cukinii, którą ścieram na tarce, posypuję solą i odstawiam, tak żeby cukinia puściła sok. W tym czasie smażę drobno pokrojoną cebulę, aż się zrumieni. Następnie dokładnie odciskam cukinię i łączę z pozostałymi składnikami. Smażę na patelni z obu stron na złoty kolor. Możemy także upiec w piekarniku. Bardzo proste i pożywne. Zaobserwuj, jeśli lubisz szybkie i proste przepisy. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz komentarz, łapkę. Pozdrawiam, do następnego razu. Pa!